Ludzie, to jest mój ostatni filmik w tej kurwa sprawie całej pierdolonej. Krzysiu, nagrałeś filmik przed chwilą, jaki nagrałeś, mówiąc, że nie dostałem od ciebie zielonego światła. Idziesz kurwa w zaparte. Raz mówisz tak, a za chwilę inaczej. Więc wy sami posłuchajcie drugiej wersji Krzysia filmiku, kurwa, którą nagrał 3 dni temu do Żuroma. A ci, co mają mózgi, to już będą wiedzieć. Pozdrawiam.
Siemanko, siemanko. Po pierwsze, dowiedziałem się, że parę osób mówi, że chodziłem, mówiłem, że Popek mnie sprzedał. Tak, oczywiście, po paru głębszych mówiłem to, że Popek mnie sprzedał. A dlaczego? Dlatego, że jak Paweł pojechał do Polski, zaczął robić pieniądze na muzyce, po czym się pokłócili tam, nie z paroma osobami, nie interesuje mnie, które to były osoby. Zadzwonili do mnie i mówili, że Paweł mnie sprzedał. Ja widziałem, że byłem z Pawłem ugadany, że idziemy na same ukaranie, ale nie wierzyłem do końca, co się dzieje, bo ludzie tak mówili. A okazało się, że Paweł później do mnie zadzwonił, chciał się ze mną spotkać, przyjechał do Liverpoolu, pokazał mi papiery i wszystko mi wyjaśnił. I wszystko mi wyjaśnił.